Drodzy Państwo, po raz pierwszy w naszym powiecie spotykamy się na debacie poświęconej bezpieczeństwu, publicznemu ładowi, porządkowi. Nie spotkaliśmy się po to, aby przemawiać, aby wygłaszać tyrady jakieś, tylko po to, by poznać Państwa opinię, po to, by poznać nurtujące pytania, wysłuchać sugestii.
I moja pierwsza taka uwaga to to, że my byśmy chcieli jak najmniej dzisiaj mówić. Nie chcemy tutaj przemawiać, nie chcemy w ciągu tych 2 godzin zdominować tego czasu. Natomiast chcemy zachęcić Państwa do tego, żebyście Państwo wyrazili swoją opinię na temat bezpieczeństwa, tego, jak się czujecie na co dzień.
Jak Państwo zapewne wiecie, policja realizuje działania w bardzo wielu obszarach. Koncentrujemy się na skutecznym wykrywaniu sprawców przestępstw, na ściganiu sprawców przestępstw. Staramy się interweniować wtedy, kiedy jest taka potrzeba i robić to szybko, sprawnie. Udzielanie pomocy Państwu, kiedy jej wzywacie, jest jedną z naszych podstawowych działalności. Staramy się też patrolować miejsca, które tego wymagają, tak aby do niczego złego nie doszło, a kiedy już dochodzi, żebyśmy potrafili właśnie szybko zareagować. Jesteśmy także na drogach po to, żeby dbać o bezpieczeństwo w ruchu drogowym.
Dziękuję organizatorom za przybycie tutaj do Wyszkowa i spróbowanie porozmawiać z mieszkańcami na temat bezpieczeństwa w powiecie. Powiat odpowiada za bezpieczeństwo szeroko rozumiane, nie tylko to bezpieczeństwo publiczne, ale również i zdrowotne.
Wyszków ma za sobą bardzo trudne doświadczenie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. I o tych doświadczeniach bardzo trudnych nie zapominamy. W tej chwili jest to zupełnie inne miasto, jak jeszcze 10 lat czy naście lat temu.
Najwięcej, bo 82% takich wypadków zaistniało z winy kierującego, 10% z winy pieszego, 7% to inne przyczyny i 1% współwina uczestników ruchu drogowego.
Moje nazwisko Fornal. Panie komendancie, likwidujemy posterunki gminne. Czy to poprawi bezpieczeństwo naszych mieszkańców? Bo raczej myślę, że nie.
Jeśli po pewnym czasie, po kilku miesiącach funkcjonowania policji na terenie powiatu w tych zreorganizowanych strukturach ocena będzie negatywna, będą przesłanki do twierdzenia, że zmiana ta nie polepszyła funkcjonowania, nie usprawniła, a wręcz przeciwnie, to będziemy się zastanawiać nad kolejnymi zmianami. Nic nie jest na zawsze, nic nie jest na nigdy.
Trzy kropki to jest takie peryferie gminy Długoszowo. I właśnie chodzi mi o to, żeby tam na tych peryferiach, bo tam jest też Filara, tu Ostrów, tu Ostrołęka, a jest Rzeźwitego. I że tam po prostu, żeby tam częściej się policja pojawiła.
Być może rzeczywiście nieczęsto w Plewkach policja jest, ale to będzie poddane tutaj analizie pana komendanta. I naszym zadaniem jest patrolować każde miejsce w powiecie, więc za taki głos bardzo dziękuję.
Byłam na czwartym, na Zebrze. Deszcz padał w poniedziałek, idziemy z emerytkami z gimnastyki miejskiej. Trzy samochody na ulicy 11 listopada, szłyśmy chodnikiem przy krawężniku od bloków. Ochlapały nas wodą.
Tej ulicy nie do końca kojarzę, proszę mi wybaczyć, bo nie bywam zbyt... Rozumiem, ale to pan komendant w takim razie zabierze głos.
Do pana szanownego burmistrza, to jak wiadomo nie przyniosło żadnego skutku. W tej chwili panuje bałagan, no a nie mówiąc o hałasie przekraczającym przynajmniej 130 decybeli. To jest, dzwonimy na policję, no przyjedzie chłopiec, dziewczynko, nie wysiądą z radiowozu, no bo tam siedzi 30-40 ludzi, piją wódkę, narkotyki, no co państwo chcecie, zobaczycie. Rano mamy tony szkła, no przesadzam, ale przychodzi pracownik pana Kujawy, który zbiera potłuczone butelki. Nie to, żeby wypił tą wódkę, postawił butelkę, nie tłucze.
My naprawdę uważamy, że te środki, które inwestujemy, to są środki, które pochodzą ze składek wszystkich naszych podatników. Chcemy je w dalszym ciągu przekazywać na działania policji i uważamy, że jeśli stworzymy taki mechanizm, że Państwo nam te informacje przekażecie, to nawet w drodze powództwa cywilnego jesteśmy w stanie skierować wniosek o zwrot za te naprawy. Mówimy tutaj o połamanych zaporach drogowych, mówimy tu o wielu różnych wyrwach na chociażby nawierzchni drogowej i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest jeden element. A drugi, to mam taką ogromną prośbę o może o większą skuteczność. Ja wiem, że to także będzie wymiar sprawiedliwości tutaj wzięty do tej dyskusji musiałby być wzięty. Natomiast mamy przypadki ujawniania sprawców tych wybryków chuligańskich. Często są to nagrania z monitoringu wizyjnego. My wiemy, kto jest sprawcą takiej dewastacji chociażby wiaty przystankowej, ławki parkowej i wielu innych elementów infrastruktury tej miejskiej, komunalnej. Natomiast jeśli ujawnimy już, to taki sprawca najczęściej zostaje ukarany tym mandatem i to jak najbardziej słusznie, bo temu ma służyć ta kara. Natomiast również w tym przypadku, jeśli jest skierowany wniosek o oskarżenie, jeśli to jest szkoda jakiegoś rozmiaru, to ja swoich naczelników proszę o to, żeby zgłaszali jednak tę szkodę, bo oczekujemy od państwa jako oskarżycieli, żeby tutaj skutecznie powalczyć o nawiązki z sądu, żeby te nawiązki trafiały do gminy Wyszków, czyli do tej gminy, która Wyłożyła pieniądze na budowę tej infrastruktury i na ich utrzymanie. To takie dwa elementy, które usprawniłyby nam z pewnością ten obszar i umożliwiłyby jeszcze większe pieniądze, które trafiałyby bezpośrednio do państwa. Dziękuję.
Przede wszystkim sądzę, że koszty działalności w takiej konstrukcji, której do końca nie znam, ale wzrosną. Samorządy dokładały i dokładają do tego. Tyle tylko, że ile mogą te samorządy dokładać. Ja w tej chwili jestem radnym powiatowym, ale jak podkreślam, wcześniej byłem wieloletnim wójtem w okręgu gminy Słomianka.
Jeszcze o tym, jak bardzo jest to dla nas ważne, żeby te warsztaty były dla młodzieży. Nie dla dzieci, tylko właśnie dla młodzieży. Tutaj się pojawiło wiele głosów o tym, że młodzież siedzi na klatkach, hałasy jakieś. Nie zajmuje się tym, czym powinna. A my naprawdę bardzo byśmy chcieli się rozwijać, tylko potrzebujemy tych możliwości. A zainteresowanie jest naprawdę ogromne z naszej strony, tylko potrzebujemy po prostu możliwości instruktorów, żebyśmy mogli rozwijać siebie. Nie chcemy ulotek ani jakichś książeczek, chcemy po prostu inwestować w siebie, w swój rozwój i swoją postawą pokazywać, że można inaczej. A też to, że jest nas co roku coraz więcej, świadczy o tym, że ten program naprawdę działa. No i to chyba wszystko, już naprawdę te warsztaty są dla nas bardzo ważne. Ten program PAD nam daje też, nawiązujemy nowe przyjaźnie, rozwijamy siebie. To jest sposób na nudę. Możemy znaleźć swoją grupę nowych przyjaciół praktycznie z całej Polski, odnaleźć akceptację i większość ludzi takiej radości teraz szuka, młodych ludzi w używkach. A trzeba pokazać, że można inaczej i my właśnie chcemy to robić, tylko chodzi nam o to, żebyśmy mieli takie możliwości.
Bardzo dziękuję za Pani głos. To bardzo, bardzo dojrzały głos, bardzo za niego dziękuję. Ja muszę powiedzieć tutaj raz jeszcze w obecności wszystkich Państwa, że policja wspiera PAD i zawsze będziemy zabiegali o Państwa pomoc, Państwa wsparcie dla realizacji tego pomysłu i sami też dajemy siebie, żeby wspierać to działanie.
Szanowni Państwo, ja myślę, że wartością tej debaty będzie to, że dalej praca będzie się toczyła już w innych grupach. Samorządy będą współpracowały, ustalały pewne działania z policją, które tu zostały zasygnalizowane między sobą, jak również z poszczególnymi grupami, jak chociażby tutaj pana koordynatora zapraszamy do siebie, z młodzieżą będziemy ustalali. W ramach tych pieniędzy, którymi dysponujemy, będziemy się starali wybrać najlepsze działania, żeby one przyniosły najlepsze efekty. Do tych próśb do pana wojewody dorzuciłbym też prośbę o Próbę wpłynięcia na Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad o remont drogi 62, ulica Kościuszki. No tak się dzieje, że droga biegnąca przez Wyszków najwyższej kategorii jest drogą najgorszą w Wyszkowie w części bezodwodnienia, oświetlenia. Chodniki dawno się rozpadły, ścieżek rowerowych tam nie ma. Lat co roku Generalna Dyrekcja nam obiecuje, że w przyszłym roku na pewno się ta droga znajdzie w budżecie. Właśnie są budżety Generalnej Dyrekcji przygotowywane i tu bardzo byśmy prosili pana wojewodę o próbę lobbingu, żeby jednak remont tej drogi, tego odcinka drogi się znalazł. Szacowane są na koszt tego remontu jest szacowane na około 30 milionów złotych. To w budżecie Generalnej Dyrekcji nie jest jakieś wielkie zadanie, choć i milion ze złotówek się składa, tak?
Jesteśmy zawsze do Państwa dyspozycji. Dziękuję uprzejmie.
Po prostu jest taka procedura i taki przepis i ustawa tak o tym stanowi.
Proszę Państwa, kara ulegnie zatarciu, to jest proste.
Natomiast dokładnie jest taka możliwość, żeby się ubiegać o zatarcie.
To prezydent sprawdza w systemie, patrzy, człowiek jest ukarany, nie ma medalu.
I o tym chcę właśnie powiedzieć, że upłynie jakaś chwila czasu, można wystąpić o zatarcie tej kary, tak?
Wcześniejsze zatarcie.
To po roku chyba już można po raz pierwszy wystąpić, tak? Od momentu ukarania. Tylko to jest państwa...
Nie, to już więcej, więcej, ze 4 lata.
No to już pan może wystąpić do sądu o zatarcie.
Nie.
Ja tylko, ale jest pan w rejestrze. Ale jest pan w rejestrze, więc to nie ja to wymyśliłem, tylko ktoś pana tam wpisał, tak? No wpisał ten, który ukarał pana tą grzywną. Więc to państwo musicie się zwrócić do sądu o zatarcie tego. Będzie pan miał zatarte, pan ten wniosek przygotuje, złoży go i z automatu państwo dostaniecie. To jest taka zasada.
Ja już zrezygnowałam ze wszystkiego.
I tego można pani tylko pozostawić. Natomiast ja państwu pokazaliśmy tutaj wspólnie z panem burmistrzem ścieżkę, jak państwo możecie do tego dojść.
Ja powiedziałam, że ja mam medale i dziękuję bardzo, tylko po prostu chciałam powiedzieć to, co mnie tak strasznie boli.
Jak Państwo się nazywacie? Czarkowski. Czarkowski? Tak. Czarkowscy. Tu z Wyszkowa? Tak.
A proszę państwa, ale to nie jest naszej winy, to wiecie państwo.
To na 50-lecie nie otrzymaliście tego medalu, tak? Tak.
Chciałam po prostu powiedzieć.